No widzowie, ja mam fryzurę, byłem u fryzjera i przepraszam, że nie było tego długo, już długo odcinków. No akurat byłem chory na wakacjach, już trochę minęło. Przepraszam was. A teraz wyłączam kamerkę, bo mi się lepiej gra bez tej kamerki. No dobra, już bez kamery. I teraz tutaj... Dobra, widzimy się już w tej grze. To widzimy się już w grze. Kurczę, widzę, próbowałem wejść, ale nie mogłem. Już wiem, czemu nie mogłem, bo nie włączyłem sobie interneta. Widzowie, ja jestem jakiś głupi. Zapomniałem włączyć interneta. Ale nagrywarkę mam chyba bezinternetową. Widzowie, oto ja tutaj, ten Kumoil. Możecie mnie dodać do znajomych, ja dodaję wszyscy, no prawie wszystkich. No i będę kupował Robuxy. Tylko jeszcze muszę powiedzieć moim znajomym. I ja tutaj ten pośrodku z K i nietoperkiem. Ja z tego nietoperka miałem, ja tego nietoperka mam z Reset Titan, tylko go nie można zdobyć. No ja go zdobyłem, bo akurat wtedy grałem. Było takie z wulkanem. No i tak go zdobyłem. A to na cię załadować nie chcę brać. Dobra, inna gra. Cześć widzowie, jestem dzisiaj bankomatem. Tutaj jestem bankierem, RM, sneakerem, tak. Próbowałem zrobić tak, żeby coś się zrymowało. A masz. Halo, ja tu pieniędzy nie mam. Nie mam tych kryształków. Co ja mógł tutaj kupić? Widzowie, ej. Ja tutaj nawet kryształków nie mam. To jak mam coś kupić? O, kupiłem coś. No to. Popsułem coś. No nie popsułem.
Psułem, widzowie. Co? Jak mi się znowu zastopowało? Widzowie, robicie hashtag źle czy coś. Jestem jakiś ślepy. I musicie chwilę zaczekać jeszcze. Ja już chyba, widzowie, nie wiem. Ja mam już coś dziwnego. Robię pauzę na chwilę, a potem zapominam tego pauzować, bo już nie nagrywałem. Przepraszam was za to. Pieniądze wyrzuciłem, przepraszam. No. Mogę to wziąć? O, co no? Mogę schować. Ale lecimy. Lecimy na podbój świata. Pam, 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 pam. <laughs> Pauza. Na chwilkę, czekajcie. Dobra, już jestem, widzowie. Aj, mój nietoperek, Stefan. Dobra. Jestem pieniądzem. Jestem pieniądzem. Mogę to wziąć? Wiem, że w jakimś banku można było takie coś wziąć. Daj to. Daj to. Jak to nie jest ograj, tylko ja chcę sobie trochę wziąć. Nie, co ja zrobiłem? Pomocy! Pomocy! Dajcie mi jakąś lampkę! Dobra. Stefan, dobrze, że nic nie wiedział. Mam swoją super latarkę 2 miliony. O, Stefan. Gdzie moje pieniądze?
Jesteśmy. Nie, jeszcze. Co to jest? Dzień dobry, dawaj pieniądze. Gdzie masz pieniądze? Dajcie mi moje pieniądze, proszę was. Jep. Ja zabieram. Teraz będzie działać. Ja nie wiem, jak nawet do tego czegoś wejść. No. I jupi! Nie da się to wejść. Dobra, co ja miałem kupić? Chyba mięso. Lecę z nimi. Boże. Jak to nie jest okradanie? Dobra, coś tam wziąłem. Co to jest? Jakieś drzwi. Gdzie te drzwi? Gdzie te drzwi do jasnej ciasnej? Nawet tam nie ma drzwi. O ja nie wiem, o co wam. Co? Halo? Halo, jak to się otwiera, Stefan? Co? Drzwi te drzwi są jakieś dziwne. No matka, jak mi boli przy tych drzwiach. Halo? O, a tu coś. O, no. Dziękuję, nie będę musiał na to coś klikać. Dziękuję, już nie mam roboty.
Ja już idę do domu, pa, pa, pa. Pa tam, pa tam, gościu. Ja już nie mam roboty. Dobra, serio, to ja muszę to wrócić, bo ja nie wiem, gdzie iść naprawdę. To jest jedyne miejsce, gdzie mogę zostać. Momencik, a co jeśli zrobię? O tak. To te pieniądze znikają. Okej. A bo to są moje takie fundusze, bo to są moje fundusze. No halo! Aha. Ty mi tu pracujesz całą dobę. Nie masz przerwy. Nie! Otwieraj się. Miny. To mają być miny? Czy coś się pomyliłem? Ciskaj. Ciskaj ten bez przerwy. Bo jak nie, to ty nie masz roboty. I ja jeszcze nie mam robuxów, to mnie nie wnerwiaj. Bo już ten gościu też nie wnerwia. Co to było? Idź. Idź, bo użyję deskorolki. Idź, ja to widzę. Idź. Idź. Idź, widziałem to. No co ja złego zrobiłem, gościu? Ja nic tobie nie zrobiłem. Ty mi zrobiłeś, co nie ma policję. Tylko jak jest? No dobra. Dzwoń. No. No dzwoni się. No to jeszcze raz. 9, 9, 9. No dzwoni się. Dzwoni się wreszcie. Halo.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Nie wiem, co ty do mnie gadasz. Właśnie ludzie. Dodzwonić się nie da. Potrzebuję policji. Policji nie ma. Może sam powinien pracować w tej policji niż tutaj. Klikuj. Stefan, klik. Nie, mój nietoperz to Stefan. No to to jest Edek.
To są moje pieniążki. Zwolnij, zwolnij, potrzebuję przecież tego czegoś. A są tu jakieś emotki? O, emotki moja. Yes, sir. Ale mnie to yes, sir. Tak, sir. To sir. Przypomina mi się z prawdziwym serem. Yes, sir. Nie wiem. To ma tylko tego nie. O, zdobyto pieniążka. No pracuje ta tam? Co to jest? No nie, no naprawdę, to ja po takie coś zbierałem? Na takie coś to ja zbierałem? No to ja już wolałbym o to kupić. No. I proszę. To na to już bym wolał wydać te pieniądze, co poszły na tą tablicę. A to co? Szybciej. No nie mam całego dnia. No nie, no nie, no nie. Jeszcze jakieś blisko. No i widzicie. Jestem biedny. Ha, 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 ha. To chyba tyle na dzisiaj. Weźcie, dajcie mi łapkę w górę, nawet może być w dół. I proszę, dajcie mi suba. Proszę, błagam was. Błagam. A dzisiaj żegnam się ja z moim Stefanem i tam z Robertem, czy jak mu tam było. I cześć.